Witam Was bardzo serdecznie w sto dziewięćdziesiątym drugim odcinku programu Magiczny Ogród. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, co słychać u mnie w ogrodzie. W pełni kwitnienia są już kosaćce. Mam kilka gatunków i odmian, o klasyfikacji gatunkowej oraz wielu ciekawych informacjach o nich postaram się zrobić oddzielny materiał, taki jak o liliach. Swoje kwitnienia już rozpoczynają inne byliny w ogrodzie, między innymi piwonie, ostróżki. Piękne kłosy wypuściły pustynniki, nie są tak okazałe jak powinny być docelowo, ale że kwitną w pierwszym roku już mnie zadowala. Ogólnie cały ogródek jest strasznie zarośnięty, bo nie mam czasu, żeby to wszystko ogarnąć. Stopniowo rozplanowuję swój czas i nasadzam po kawałku. O oczku wodnym zrobię już niedługo odcinek, troszkę dosadziłem roślin w nim, o wszystkim dowiecie się już wkrótce. Wzbogaciła się kolekcja moich roślin egzotycznych, doszły dwa nowe daktylowce i datura, ale na razie jeszcze nie wiem jaka, postaram się oznaczyć gatunek i ewentualną odmianę. O jeszcze jednym egzotyku opowiem Wam, ale to niespodzianka, bo przez przypadek udało mi się go wyhodować. Lotosy już posadziłem w szklarni, tak jak w tamtym roku, ale marne szanse, że coś z nich będzie. Szczegóły w kolejnych odcinkach. Ogólnie wiele moich planów zostało przesuniętych z nie mojej winy i wstrzymuję kolejne prace. Chciałbym, aby odcinki pojawiały się częściej, nie wiem na ile będzie to możliwe, ale jak się uporam już czasem, to zobaczycie tego efekty.